Wojskowe Zakłady Lotnicze numer jeden w Łodzi posiadają wszelkie kompetencje do remontów, obsług i modernizacji śmigłowców rodziny Mi, czyli Mi osiem, Mi siedemnaście, Mi czternaście, Mi dwadzieścia cztery. Śmigłowce Mi dwadzieścia cztery w tej chwili są prowadzone badania zmęczeniowe konstrukcji płatowca prowadzące do przedłużenia resursu śmigłowców, co daje możliwość przeprowadzenia dalszych remontów i modernizacji tych śmigłowców dla potrzeb Sił Zbrojnych Polski. Nasza firma posiada wszelkie kompetencje i uprawnienia do prowadzenia modernizacji tych śmigłowców, do utrzymania ich w dalszej eksploatacji i do czasu pozyskania nowych śmigłowców przez siły zbrojne, utrzymania tych śmigłowców w pełnej gotowości bojowej. Generalnie modernizacje śmigłowców przeprowadzone są na życzenie użytkownika, czyli żołnierzy eksploatujących te śmigłowce. Otrzymujemy zapotrzebowanie i propozycje modernizacji, później przygotowujemy odpowiedni program modernizacyjny, opracowanie technologii montażu, technologii eksploatacji ty, ty, tych urządzeń. Mo-, urządzenia są później badane na pokładzie śmigłowca, najpierw w próbach naziemnych, później w lotach doświadczalnych. Sprawdzamy ich funkcjonalność i przydatność do dalszej eksploatacji. Przeprowadziliśmy wiele takich modernizacji związanych z poprawą bezpieczeństwa lotu, które unifikują nasze śmigłowce z pozostałymi śmigłowcami armii natowskich. Jesteśmy właścicielami wielu myśli technologicznych, patentów, które opracowaliśmy w ramach modernizacji śmigłowców. Współpracujemy z firmami zachodnimi, które mają doświadczenie w produkcji i eksploatacji tych urządzeń nowych. Te urządzenia są eksploatowane już na śmigłowcach natowskich, więc staramy się modernizować tak nasze śmigłowce, żeby były tożsame z tymi śmigłowcami z pozostałych armii. Preferowana jest współpraca z przedsiębiorcami wchodzących w skład Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Niemniej jednak nie wszystkie urządzenia można pozyskać, więc wtedy wchodzimy w współpracę ze światowymi potentatami. W tej chwili oczekujemy na sprowadzenie do Polski pierwszych śmigłowców dla marynarki wojennej Augusta A W sto jeden. Zostaliśmy wyznaczeni jako podmiot obsługujący te śmigłowce. Również współpracujemy z firmami Leonardo poprzez uzyskanie zdolności obsługowych samolotów Orlik. Dla odbiorców targów przedstawiliśmy prototyp rakiety, która powstała w konsorcjum składającym się z Wojskowych Zakładów Lotniczych numer jeden S A, Wojskowego Instytutu Techniki Uzbrojenia oraz Zakładów Produkcji Specjalnej Gamrat. Jest to projekt zbudowania rakiety trójstopniowej, która może wynieść Na ponad linię Karmana ładunek o masie czterdziestu kilogramów. Koło mnie stoi prototyp rakiety, identyczny jak rakieta, która już była wystrzelona na poligonie i następne, które będą służyły do prób, y, sprawdzających możliwości odzyskiwania i naprowadzania tej rakiety, y, z powrotem, y, na Ziemię. Dalszy rozwój firmy, wchodzimy w zupełnie nową działalność, niemniej jednak, y, powstanie takiej rakiety pozwala na prowadzenie badań naukowych. Jest to rakieta ściśle cywilna, stricte cywilna, niezwiązana z programem uzbrojenia. Nasze kompetencje, nasza działalność przekłada się bezpośrednio na podwyższanie i stałe utrzymywanie zdolności obronnych naszego kraju.